Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy Margonem. Dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę na tym właśnie oto świecie Berufs. Będę specjalnie mówił w ten sposób. Także no, kontynuujemy. Możemy sobie tutaj odebrać właśnie kalendarzyk. Dopiero teraz to robimy. 20 zostało ile? 4 dni do świąt. Teoretycznie 3, bo 23 to już nie, to w sumie nie jest Wigilia jeszcze, 24 to jest Wigilia, ale powiedzmy, że już święta, bo już nic nie robię praktycznie, niektórzy nawet do pracy już nie chodzą. No ja muszę, <laughs> niestety. Jeszcze tylko jutro mi zostało, no i poniedziałek, ale to jest nieważne. Dobra, odbierzmy sobie tutaj. Mamy jakąś maskotkę, czy coś tego typu, co to jest? Shop, spod choinki, neutralne. I co ja z tym zrobić? Chyba nic, po prostu, żeby to tak było, taka pamiątka. Okej. Mniejsza, dobra. Mamy 25 poziom. Umiejętności rozdaliśmy w poprzednim odcinku. Jak my to co my zrobiliśmy w umiejętnościach? Daliśmy tylko właśnie tutaj w koncentrację many i nic więcej poza tym, bo nawet nie mogliśmy, chociaż no nie możemy. Dobra, 25, bo to mniejsza. Dobra, trzeba będzie od ognia zrobić z tego względu, bo będziemy bić właśnie od ognia. Tutaj mamy właśnie broń od ognia i orb od ognia, więc trzeba będzie od ognia. Oj, gdzieś tam idę, nieważne. Dobra. To jest level ogólnie 25, czyli taki, jaki posiadam aktualnie. No i teraz będzie można, co będzie można teraz zrobić? Z tego co widzę, no to zakon równowagi mamy. I czym się tutaj będziemy zajmować w tym odcinku? Osada molusów. Osada molusów, czyli lecimy sobie powybijać molusy. Czyli no tutaj będziemy musieli się przedostać przez leśną <laughs> przełęcz, przez te tygrysy, pumy i te inne. Ale się zmieniło ekran. Ohoho, mapka się ładowała i mi trochę przycięło, ale jest wszystko w porządku.
Troszkę jakby mi się głos zmienił, może przez to, że przez ten katar, <laughs> który mam już od tygodnia. Podejrzewam grypę, ale raczej to nie grypa. Gorączki żadnej nie mam, więc wszystko jest pod kontrolą. Ale w sumie to jest u mnie normalne. Zawsze w zimę mam <laughs> katar i głos mi się zmienia. Chociaż gardło nie boli. Nie, coś dziwnego się dzieje. Ale mniejsza. Czemu to mi tam każe do góry iść? Jak ja wiem, że to jest tutaj. No i okej, dobra, jesteśmy na miejscu. Niech mi się tylko tutaj załaduje mapka i możemy tutaj sobie... A, i jeszcze fajniej, bo to będzie mnie atakowało. Czyli bez problemu możemy sobie tutaj śmigać. Tylko niech mi tutaj nie laguje w ogóle. Byłoby idealnie. O, bo ja mam włączone autozamykanie walki, więc po prostu sobie podchodzę i nic więcej nie muszę robić. Tylko teoretycznie muszę się tutaj podleczyć co jakiś czas. No nie zapominajmy, to jest ten świat, który wystarczy jeden błąd i już jest po nas. Koniec serii, nie? Do tego nie możemy dopuścić tak szybko. Także tak to będzie wyglądało. A z ciekawości zobaczę, ile jest osób tutaj na serwerze aktualnie. O, tej trochę jest ich. Nawet 300, aż powiedzmy 4, bo tutaj ma 299, 40, o pierwszy level, aż trójka. Ogólnie w mój poziom 25, czy ja kogoś mogę spotkać tutaj? W sumie tu red mapki nie ma. Widzę, że jest jedna osoba o tym samym poziomie doświadczenia, więc pewnie sobie też robię jakiegoś questa, bo nie wiem, coś robi innego. Ale my nie będziemy się tym przejmować. Zajmiemy się tutaj wykończeniem tych wszystkich mulusów, zulusów i tych innych. W sumie innych tutaj nie ma, mamy tylko dwa rodzaje. Pod względem tego o elitę, nie wiem, czy ją zaatakować, bo mógłbym nie przetrwać, chociaż zaryzykuję, no ale chociaż też nie. Nie tak o. I może ja se błogo tu zarzucę. W sumie bez błoga se tu biegam, nie? To jest coś dziwne. O kurde. Tu mam pełne leczenie, ale dobra, nie wykorzystałem. Spróbujmy. Tak nic nie mogę zrobić, muszę na auto walce. No i fajnie buciki spadły. One ogólnie są na 27, czyli będzie można sobie je założyć z tego Co widzę, to będzie właśnie można lepszych aktualnie nie będę mógł mieć, bo nie ma po prostu. I tak musimy właśnie kompletować ekwipunek właśnie z przedmiotów, które spadają z potworów, bo nie mamy innego wyboru co do tego do tej chwili. O, tutaj nas mocniej troszkę uderzyli, ale sobie poradzimy na spokojnie. Fajnie właśnie, że dodali taki dodatek, że podświetla nam grupki. Nie musimy właśnie się obawiać, że padniemy przypadkiem przez to, że nie zauważymy, że to jest w grupie. Okej, dobra, tutaj mamy radę, jakaś tarcza spadła. To jest tarcza w ogóle? Tak, chyba nie? No, na maga nawet. Tarcza na maga. Ale odczekaj. Odporność na ogień. 8% absorpcji od fizycznych i magicznych, czyli standard. O. Spoko, niech se będzie. Widzę, ktoś tutaj stoi. Jakiś gracz. W sumie dwójka tu stoi ludzi. Ale nie przeszkadzają mi. Jaki ty masz w ogóle poziom? 40. O. To co ty szukasz tutaj w sumie? Możesz sobie polować. Ajajaj, mogę popełnić błąd. Oj, fart. Czy fart? No bardzo dobrze, że daliśmy radę. Bo byłoby nie za ciekawie. W sumie zobaczę sobie czat, może piszą. Nie. Nikt nic nie pisze. No to mi się przesunęło. Ajajaj. To ma być w tym miejscu. Bo to jest tylko dla nas informacja. W sumie mogę to zniknąć całkowicie, bo to nie jest mi potrzebne do niczego. I strzałki pokazują, gdzie mam iść. No ale to w sumie dla was tak zostawiam, żebyście widzieli, ile mi zostało i co aktualnie atakujemy. Taka informacja. O, tutaj ładnie nam siada wszystko. Zaraz poziom wbijemy. W sumie możemy tu się pokręcić troszkę dłużej. Właśnie ten poziom sobie tu wbijemy. Będzie elegancko. Tutaj nie da się przejść do góry. Trzeba odbić właśnie tutaj na prawo i będziemy mieli z głowy. O, tutaj nam się lekarstwo skończyły. Niedługo trzeba będzie też zakupić inne niż to, co aktualnie sobie tutaj przerzuciłem na pasek podręczny.
Także na to na spokojnie. Dzisiaj planuję sobie właśnie skończyć tego questa, aczkolwiek jak będziemy dobrze stali z czasem, to może odpalimy kolejnego questa, bo wiem, że po wykonaniu tego właśnie questa zdobędziemy już kolejny poziom, a nawet gdyby nie, to i się tak tutaj będę tak długo kręcił, aż zdobędę ten kolejny poziom, czyli 26. Trochę trzeba coś ruszyć z tą postacią. Teraz cały czas Adventures jest robione. Tam chyba 7. odcinek już jest przygotowany, ale to na inny dzień, bo nie chcę właśnie wrzucać dwóch ani <laughs> dwóch, trzech odcinków dziennie, bo to jedynie to nie wiem, jakby tam powiedzieć, mało ludzi obejrzy drugi właśnie odcinek, zamiast no bardziej ludzi dużo obejrzy pierwszy odcinek, pierwszy tego dnia, niż ten drugi. Zostanie taki pominięty i znowu statystyki nie będą się zgadzać i tak się tam nic nie zgadza praktycznie na tym kanale. Z tego względu, bo no to jest ile ją ten kanał, ile już nagrywam, no to będzie z 9 miesięcy, jak już cały czas tutaj jest coś nagrywane. Także trzeba jeszcze poczekać i to długo, bo tu ta czapka nam spadła, ona jest w sumie dobra, ale nie dla mnie. Dobra, tutaj musimy się wycofać. Zostało nam no niewiele. Prawdopodobnie wbijemy poziom właśnie elegancko. Ejej, dobra, umiejętności sobie zaraz rozdajemy, tylko niech mi się tutaj quest skończy. Ile nam tu zostało? No jeden. Dobra, podejdźmy do niego, już to będziemy mieli z głowy, mimo że to nie był on. Gdzie on tutaj się gdzieś na górze skitrał? Zaraz do niego podejdziemy. O, już mamy go. Dobra, mamy wrócić do Tornek, oddać właśnie tylko questa i możemy to teraz właśnie zrobić, a przy okazji umiejętności sobie rozdamy, tak jak mówiłem, od ognia, żeby właśnie ewentualnie na jakieś elity, którym będę miał obawy, że mogę nie przetrwać, to sobie właśnie użyję kuleczki. Na ten moment będzie właśnie dobrą to decyzją, a później sobie pomyślimy co innego. Kuleczki nie będziemy ulepszać na na drugi poziom, z tego względu, bo są inne właśnie tutaj umiejętności, które będzie można sobie tutaj odblokować, na przykład, nie wiem, no, absorpcję na przykład sobie zwiększymy, a chociaż sprawność fizyczna będzie bardziej tutaj nam potrzebna, więcej życia na magu to <laughs> bardzo dobra rzecz. No i będziemy musieli czekać do 35 poziomu, aczkolwiek no do 35 poziomu niestety, nie? Który w tym momencie będzie można sobie, nie wiem, leczenie ran użyć. To jest bardzo potrzebne. I to przynajmniej z 2 albo 3 razy ulepszymy, bo duży jest koszt przy używaniu. No i oprócz tego właśnie leczenia ran będzie można sobie tutaj CK użyć. Cios krytyczny. Będzie szansa 4%, że wejdzie i trochę uszkodzi przeciwnika. No i na 50 to już nie będę omawiał na ten moment, chociaż tutaj można wrodzoną szybkość jedynie pokazać, która tu będzie odpowiednia. No i dobra, to pokażę już wszystko. Tutaj będzie można sobie właśnie to użyć. Tu właśnie spowalnia sobie po 1%, na to jest szansa, ale po krytyku, jeśli siądzie, no jeśli taka kombinacja, jeśli nam wejdzie, gdzie to jest? O, cios krytyczny nam wejdzie, jest na to 4% szansa, to właśnie to nam fajnie spowolni po krytyku oczywiście przeciwnika. No, na tym to polega mniej więcej, tylko właśnie trzeba będzie to blokować i to właśnie to spowolnienie to my sobie ulepszymy troszkę więcej niż tam do 5, tak sobie myślę, ale to z biegiem czasu to zrobimy. No i tutaj mamy już na 80, to już nie będę <laughs> nic o tym mówił, z tego względu, bo nawet nie wiem, czy dotrwam do tego poziomu, ale tam dużo rzeczy tutaj można właśnie zrobić za jakiś czas. Później będzie można właśnie zmienić sobie nie od ognia, tylko właśnie na przykład od zimna, aczkolwiek od błysku, porażenia. To działa mniej więcej tak samo jak to, tylko po prostu jest inny żywioł i nic więcej. No i na tym to polega mniej więcej, więc postać maga jest zbyt prosta, żeby tego nie ogarnąć. Wszystko jest idealnie opisane. Także tak to wygląda. Jak my tu stoimy z czasem? A dopiero Niecałe, ile mogłoby być? 15 minut, może troszkę więcej nagrania, więc polecimy jeszcze jedno 15, taki 30-minutowy odcinek właśnie z tej serii, taki no optymalnie, jak myślę, że mogło tego być. No i dobra, mamy tu tego questa ukończonego, więc polećmy sobie tutaj właśnie do zakonu równowagi, odbierzemy właśnie nagrodę, a talizman, dobra, to też sobie weźmiemy, ale nie chciałem tego kliknąć, chciałem tu kliknąć i dostaliśmy no 17% za to i talizman możemy sobie tutaj właśnie poszukać. My go prawdopodobnie widzieliśmy, tylko nie zauważyłem pewnie go, ale to za chwileczkę sobie nadrobimy. Dobra, tutaj mamy coś do sprzedania. Ja nie wiem, czy to maskotkę tutaj sprzedawać, czy co to jest. Za wiele mi to nie daje. Ile to jest warte? No 100k. A tutaj jest no 15k, no 75%. I skupuję wszystko. Nie wiem, czy to zostawić, a może zostawimy na jakiś czas. Sobie sprzedajmy te przedmioty, które tutaj właśnie zdobyliśmy z potworów. Wiem, że sprzedałem buty, no ale <laughs> będziemy się tam jeszcze kręcić, więc no spokojnie je zdobędziemy. Ja sobie tutaj właśnie spojrzę jeszcze u wierzchki Sary na sklepik, czy mamy coś ciekawego. Na 30 tu jedynie od ognia, to na 25 aktualnie już mamy, więc nie ma co. Od innych żywiołów tutaj raczej nie będziemy kupywać. Także lecimy sobie z powrotem na nasze ekspowisko teraźniejsze i sobie właśnie może te buciki jeszcze raz wylotamy, aczkolwiek może coś ciekawszego, jakiś unikat może spadnie, bo poatakujemy sobie troszkę te elitki. Mamy ten właśnie kulkę ognia, więc pójdzie to sprawniej. Mniejsza szansa, że padniemy. Po prostu sobie będziemy bić te elity turowo. Aczkolwiek jak widzieliście, biliśmy dzisiaj pierwszy raz właśnie tą elitę i nic tam praktycznie nie zrobiła. I to zabrała z 20% może życia, więc to jest no niewiele. Ten talizman trzeba tutaj szukać. Ja tutaj sobie minimapkę odpalę, ale widzę na tej mapce nic nie ma. Więc lecimy gdzieś dalej na kolejną mapę.
Tam powinien już gdzieś być. Ale to za chwileczkę się dowiemy. Zobaczymy. Tutaj już minimapkę odpalamy. Mamy gdzieś ten talizman? No nie widzę. Kurde, no nie widzę, nie widzę. Chociaż może być w tym miejscu. No dobra, my się tam przejdziemy. Nie zniknę tej mapki, żebym widział mniej więcej, gdzie iść, ale fajnie, że się właśnie porespili już tutaj Zulusy. Będzie można sobie tutaj jednocześnie podekspić, no i też wylotać przedmioty, które będą nam potrzebne za jakiś czas, a aktualnie to za jeden poziom, a jak widzicie tutaj exp leci kosmicznie szybko. O, tu mamy czapkę. Ta czapka może być nam przydatna, to już nie jest bardzo przydatne. No i tancerz ostrzy i łowca, a my jesteśmy magiem niestety, no to znaczy niestety, stety, bo chciałem magiem zagrać, to mam maga. Dobra, my jesteśmy w tym miejscu, a my chyba potrzebujemy iść w dół. Chociaż nie wiem. Widzę, że jakiś gracz też stoi na mapie, ale to jest prawdopodobnie z tego względu, bo na Lambo sobie tam szykują ekipę, żeby właśnie sobie pobić. Może też sobie kiedyś tutaj przyjdziemy pobić właśnie Lambo. O, to możemy założyć, to jest dobre. Odporność na ogień 10%. Tutaj mamy zatrute na zimno. No to będzie minus, absorpcji jest dużo. 69 fizycznych i 35 magicznych więcej. No i co, mana tutaj jest minus 1. Znaczy minus 1, minus 5. Czyli mamy tutaj dziewiątkę. Będzie lepszy przedmiot oczywiście. Tylko musimy właśnie teraz znaleźć ten talizman. Gdzieś tutaj nam się zagubił. Zobaczmy jeszcze tą, a to jest nie to, to niepotrzebne nam. Ten talizman, gdzie ja go tutaj mam? Tutaj nam się jakiś heros respi. Nie widzę. Nie mogę z tego podświetlić na minimapce, więc chyba tutaj nie będziemy mieli na tej mapie właśnie tego talizmanu, który aktualnie musimy zebrać. Ale dobra, na spokojnie. O, mamy elitkę, więc sobie ją ubijmy, ale zawczasu wyleczmy, bo to nie wiadomo. No i co? Kuleczką, pyk, 1%. No i muszę tak turowo. O, 15% minus. No i 9 zwykłym i 13 kulką. No.
No i mana się skończyła. A, regenerację many będzie trzeba zrobić, żeby się więcej regenerowała. O, czas krytyczny siadł. O to chodziło właśnie, żeby czas krytyczny siadł. No ale nie mamy tego spowolnienia, więc na razie nam to nie będzie działało. Dobra, mamy tu gdzieś tam talizman tutaj na tej mapie. Widzę, że tutaj dwie osoby stoją, a ewidentnie czekają na ludzi. Czekaj, mapę sobie wyłączyłem, a ja chciałem właśnie znaleźć. No, też tutaj nie widzę, trzeba będzie właśnie się przejść chyba na lewo. Nic tutaj aktualnie nie widzimy. Czyli na spokojnie zaraz znajdziemy ten talizman. Dzisiaj taki bardziej lightowy odcinek. No ale na spokojnie. Za dużo mówię razy spokojnie. Mam takie wrażenie. <laughs> Okej, dobra, tu sobie poradzimy z nimi. Szybka walka. Dlaczego mi tak się to pojawiło? O, tu jest taka ciekawa grupka. To powinna być pięcioosobowa grupa, a nie taka trójka i dwójka. Dobra, tu mamy czystą mapę. Przynajmniej w tym fragmencie. W sumie ta minimapka nie przeszkadza, możemy sobie ją mieć tutaj wiecznie. Przynajmniej na ekspowiskach. O, tu jest właśnie zbrojka. No, a jednak nie. Zbrojkę jedynie mamy tą. A to za chwileczkę ją sobie założymy, bo jak widzicie, tu już prawie mamy kolejny poziom. A jak tu na mapie stoimy, o, oczyszcza się powolutku. Czyli o to chodzi. Gdzie jest ten talizman? Bo mi tutaj jest trochę potrzebny. Musimy jeszcze użyć. Kurde mać. Co tu się zrobiło? Ja tu próbuję wejść, zabić. Dobra, oczyściliśmy ten fragment mapy. Lecimy dalej. No i gdzie ten talizman jest? Nie ma nic takiego tutaj. Musimy chyba przejść się dalej. Przy okazji sobie wyczyścimy tą mapę, bo czemu by nie? A jednak mi przeszkadza teraz tutaj, chociaż mogę sobie kliknąć. O, Heros tutaj się respi, ale jaki to był? Bo przypadkiem klikło. Dobra, już ominiemy tamto. Co tam? O kurde mać! O, fart. Ja zapomniałem, że to jest czwórka taka występuje. O, tu nanomaga to jest znakomite. O, błogo mi się kończy. I to założymy, oczywiście, że to założymy, to ma lepsze statystyki niż to, co aktualnie mamy. No już mniejsza z tym błogiem. Już sobie poradzimy bez niego. Tutaj podejdźmy. O, da się tutaj, nawet nie wiedziałem, że się da tutaj, że to jest jakieś przejście takie.
Pierwszy raz o tym <laughs> dopiero dowiedziałem się o tym. No i elegancko to sobie wbijemy poziom. Oczyściliśmy mapę praktycznie, wbijając poziom. Bo to jest trójeczka, nie, dwójka, dobra. No niestety nie mamy tutaj talizmanu, ale mamy kolejny poziom i to jest, no błogo się nam skończyło przy okazji też. Dobra. No i co? Zakładamy, nie? No i 311 i jeszcze weźmiemy, tutaj było ta czapka, ten hełm. Ok, no i jest 309, jednak spadło, ale mamy troszkę więcej odporności, jest lepiej. Teraz jeszcze umiejętności sobie dodajmy. Apsa chyba, nie? Tak myślę. Czy może tutaj właśnie sprawność fizyczna byłaby bardziej odpowiednia? Czy koncentracja many? Jednak więcej many, szybsza regeneracja ich, co turę 7, a nie 6. Nie wiem właśnie. Może sobie właśnie sprawność fizyczną użyjmy, nauczmy się. A na kolejny poziom sobie właśnie koncentrację many. Aczkolwiek znowu sprawność fizyczną. Z tego względu, bo będzie więcej właśnie życia. A my już tam ominiemy tą górną warstwę ich. Polecimy sobie tutaj. Może znajdziemy już tego naszego, właśnie ten nasz talizman. Co tu się stanęło? Aha, dobra. Jest talizman, jest. Tutaj mamy talizman. A nie widzicie tego, dobra, bo mi się jakoś nie kliknęło. No ale na spokojnie. Jak tu z czasem stoimy. No, już będzie trzeba kończyć, bo już jest takie już pół godziny nagrania. Czyli znajdziemy sobie... O, już nawet nie atakuje mnie, no to mniejsza, nie będziemy tego atakować. My biegniemy po talizman, który tutaj się już znajduje gdzieś w górze. Będzie on? Jest i on. Dobra, podnosimy talizman i lecimy od razu. Dało się by szybciej? Nie dałoby się szybciej, czyli użyjemy sobie zwój do Wiktora. Po co mamy marnować czas, który nam się już kończy powolutku. No ale odcinek taki 30-minutowy fajnie właśnie sobie tak obejrzeć. W zależności o której sobie to oglądacie.
Także na spokojnie, dobra. Oddajemy tego questa. Aktualnie sobie wbiliśmy aż 2 poziomy na odcinku. Dobra, tą minimapkę można sobie już usunąć. Nie jest tutaj nam do niczego, jest nie do czego potrzebna. Te przedmioty, które właśnie tu zdobyliśmy, możemy sobie je opchnąć, bo i tak są zbędne. Nie wszystko możemy sobie założyć, więc na spokojnie sobie 20 koła przytulimy. Talizman oddajemy, no i odbieramy właśnie nagrodę w postaci doświadczenia. I mamy kolejnego questa tam do wykonania, ale to zrobimy już w następnym odcinku. Dobra, oddajemy talizman i co, dostaliśmy 8% expa. No i dobra, mamy chyba wszystko, co mieliśmy dzisiaj zrobić. Jeśli Wam się podobał ten odcinek, to możecie zostawić łapkę w górę, napisać komentarz i suba zostawić, bo jest nas chyba 108. Z tego co widziałem, to jest chyba nas 108. Fajnie by było, aby o 110 dobić. No, taki kolejny próg, o 10 więcej. Tak będziemy robić mniej więcej. Ostatni raz, kiedy prosiłem o takie dobicie czegokolwiek, to było na setnego subskrybenta, ale kiedy to było, już nie pamiętam. No, z 2 tygodnie temu, może więcej. Nieważne, dobra, to trzymajcie się i cześć, do następnego.